Przede wszystkim no, mecz z gatunku mm, wagi ciężkiej. No, nie ma co się oszukiwać, bo oba zespoły, oba zespoły są na, na granicy tej, tej strefy. Każdy, każdy się w tej lidze chce utrzymać, nikt nie chce spaść, każdy walczy. Tak samo to się tyczy nas, jak i, jak i gospodarzy. Ten mecz no, był w dużej, w dużej części był meczem zamkniętym. Ja sobie chyba nie przypominam ani sytuacji dla, dla jednej drużyny, ani dla drugiej. To co, to, co mogłoby ten mecz tak troszkę wyróżnić, to to, że oba zespoły chciały grać w piłkę. To nie było na zasadzie tylko kopnij, biegnij, żeby się cokolwiek udało. Widać, że te dwa zespoły, jeden i drugi w piłkę tą chciał, chciał grać. Remis sprawiedliwy, ale pewnie gdyby, gdybyśmy mieli na noty wystawiać, uważam, że, że tą jedną, jedną notę wyżej oceniłbym swój zespół. Ale tak jak mówię, no, remis sprawiedliwy, dopisujemy punkt, sześć meczów zostało. Czym tu gratuluję, gratuluję zespołowi gospodarzy punktu i tak samo walki, bo, bo wyglądają na wiosnę bardzo, bardzo, bardzo solidnie tutaj pod wodzą trenera, więc nie jest tu łatwo grać i samo to, że zespół gospodarzy przegrał jeden mecz w pierwszej kolejce mówi, mówi bardzo dużo. Szanujemy ten punkt, dopisujemy, no i jedziemy dalej.
Znamy się z trenerem, prawda, bo, bo, bo znamy się dobrze, rywalizujemy długi czas i gdzieś tam sobie też dobrze życzymy, tak? Dzisiaj takie spotkanie, no, gdzie każdy z nas chciał zainkasować e, pełną pulę. Mm, Obaj przed e, meczem stwierdziliśmy, że udało nam się zimą zbudować dwa fajne zespoły, bo też tutaj skomplementuję przeciwnika. Na, na analizie wideo było widać, że ten zespół naprawdę jest bardzo groźny ofensywnie. Atakuje dużą ilością, ale piłkarze ofensywni mają dużo polotów w tej swojej grze, takiej niekonwencjonalności, a poza tym też bardzo mocno presują i jakby dzisiaj tych pressingów uczulaliśmy na te pressingi, żeby nie bać się ich omijać krótką grą i tak dalej. I to nam wychodziło, to na pewno. E, przyznam też trenerowi rację, że gdyby wystawiać tutaj noty przy tym remisie, to e, delikatnie na korzyść trenera zespołu, ale myślę, że to głównie z tego względu, że no czuliśmy to środowe spotkanie, tak, mieliśmy bardzo ciężki tydzień, dwa mecze właśnie z gatunku bardzo ciężkie, bo Stomil i Pelikan, to są, tak jak trener wspomniał, zamknięte spotkania i tam jedna akcja może zadecydować o tym, który zespół wyjdzie zwycięsko. Wszyscy są skoncentrowani, skupieni i trudno o piękną grę, ale te mecze są bardzo ciężkie i kiedy zdobywa się w nich punkt, no to, to też są te punkty dodane. Natomiast no wiadomo, to środowe zwycięstwo pozwoliło nam zamknąć ten tydzień z pięcioma punktami. Nie poddajemy się oczywiście.
E, Jutro mamy dzień wolny, w tym tygodniu pojawi się jeszcze jeden dzień wolny, tak żeby zawodnicy ci, którzy grali w pełnym wymiarze przez te trzy spotkania, mogli troszkę odetchnąć. No i najbliższe spotkanie ligowe czeka nas na wyjeździe w Nowym Dworze Mazowieckim. Dziękuję moim zawodnikom za ofiarność, za, za walkę w tym spotkaniu i za przeciwstawienie się mm, trudnemu, mimo że, że za nami przeciwnikowi w tabeli, ale bardzo trudnej drużynie, e, która dobrze wygląda. Także jeszcze raz e, myślę, że inaczej nie można zamykać takiego tygodnia, ale zamykam go mm, i tak pozytywnie.